Witam. Zobaczcie. Najnowszy model. Już teraz to rodzynki są, zabytki. Zobaczcie, ile tu miejsca jest. Jak w sześćdziesiątce. Turbinka tylko, filtr powietrza z przodu, z boku, nie że na górze zabudowane do odkręcania. Odkręcamy turbinę, rurę wydechową i mamy silnik, wszystko w dojcu na wierzchu. Drugi plus to jest pompa paliwowa pośrednia. Jest tutaj yy, pasek ją napędza, jak pasek się urwie, to silnik staje, czyli można mieć bezstresowe, bo nie, za, nie zatrzemy, jak pasek się zerwie, że pompa wodna nie gania, bo tu jest pompa wodna. Tu mamy zapisane jeden i jeden kilograma gazu do klimy, rozmiar paska i co najważniejsze, filterki. No i tu mamy, zobaczcie, naszego rodzynka. To jest królowa szos. Najlepsza brona, jaka może być. I ta brona też pracuje. Talerze nowe, jak były, to miały siedemset dwadzieścia osiem milimetrów grubości. W tej chwili te mają jakieś siedemset, a przody mają sześćset gdzieś osiemdziesiąt, sześćset pięćdziesiąt. Poddziera się u nas to troszeczkę, bo jest sucho, ale tato wchodzi. Jak nie podejdziesz, to wsadzisz na każdą głębokość talerz. Kąt tylko na maksa się robi i wtedy ciągnik tylko odczuwa. I tu też jest amortyzowany dyszelek. Ustawiamy poziom, żeby z tyłu bruzda była zasypana i ładnie to pływa na zaczepie kulowym. Zaczep kulowy. O, takie kupiliśmy plastikowe pierdółki, to dobrze się wpina, wypina z gniazd. Ręce nie bolą. I tak jak widać, zbiornik na olej z boku. I to jest dziadek, który ją targa i siewnik. To jest siewnikowy ciągnik do siewnika używany i o, już się rura przepaliła, zobaczcie. Gwizdać dobrze gwizda. No.
No i tu obciążnik to na osiemset z ramką obspawano. I zawieszenie miękka oś. Pozdrawiam, do następnego odcinka.